Siema, witajcie, ja jestem Trako, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zagrałem sobie solóweczkę w Fortnite, zobaczymy, jak mi pójdzie. Kupiłem karnet, nie jestem już biedny i kupiłem sobie rybkę i odblokowałem już chyba dwa style do niej. E, tak jest, ten jeden i tego jeszcze nie odblokowałem, bo nie mam na to tych barwników czy czegokolwiek. To, to, to mi się nie podoba, nie, rybka z banankiem, co to jest za kombo? Na pewno Renegade'a, Raidera też sobie odblokujemy. I zaraz zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, ponieważ nasz kanał się naprawdę rozrasta w szybkim, ale to szybkim tempie. To nie mam na myśli takiego tempa meh, tylko takie tempo wow, więc dziękuję wam bardzo, serduszka dla was. A teraz już lecimy do gierki. Dobra, lecimy. Nie możemy dzisiaj... Yy, a, bo ja nie miałem gry pokazanej. Dobra, więc y, lecimy. Słuchajcie, jest to pierwszy odcinek w sezonie siódmym A U. Y, Więc co dzisiaj robimy? Po prostu wygrywamy giereczkę, ponieważ nie wiem też jaka, jakby, jaka jest nowa parasolka i to, to, to tyle. Dobra, więc lecimy. Okej, lecimy sobie, nie wiem gdzie w sumie lecimy, ale okej. Dobra. Kurde, kostka, co jest? Nie no, nie wiem, kostka ma, ma, wow, wow, kocham kostkę. Znaczy, mogło wysadzić mapę, ale nie wiem. O, dobra. Harpun! Harpun wrzucił. Dobra. No nie, typ już... Typ już mógł zginąć, ale niestety nie zginął. Oczywiście mój aim się nic nie polepszył w ogóle. Nie. Dobra. Słoik z świetlikami. Gdzie jest ten chłop? Dobra, chłop dead. Ja też mogłem zaraz deadnąć. O nie, przeładowałem bez powodu. Dobra. Idziemy teraz... Y... Nie wiem, co zrobić. Musimy... Ciekawe, czy ta kostka, jak się w nią strz... Pierdolę.
Jestem ciekaw, czy jak się w tą kostkę strzela, to czy ona, wiecie, strzela z powrotem, czy takie tam. Jestem ciekaw, jaka będzie fabułka w tym sezonie, ponieważ jest to bardzo ciekawy sezon. Yy, więc yy, no. Ale dobra, już fragensik został zrobiony. Wezmę sobie granaty zamiast tego czegoś. U, apteczka, idealnie. Idealnie wam powiem, że apteczka yy, nam się tutaj znalazła. Kurczak. Bardzo ciekawe. Nie mamy strefki za bardzo, więc musimy już od razu iść do tej tak zwanej strefy. Dobra, boję się, boję. Znaczy, ja się nie boję. To, że już chociaż typa zmiażdżyliśmy naszym tak zwanym skillem. No i co, lecimy. Kostki. Ptaki są ok. Myślałem przez chwilę, że to były ludzie. Dobra, pójdziemy sobie jeszcze na tą stację zobaczyć, może będziemy, może dostaniemy jakiegoś launchpada czy coś, ale najpierw skrzyneczka w ogóle. Skrzynka, o lever, dobra, bardzo git. I potionek, pewnie zaraz znajdziemy minisy, ale potionek ładniejszy. Jestem ciekaw jednej rzeczy, czy można z powrotem mieć dziewięć mi- Ja jestem debilem. Trako debil w komentarzach. A w ogóle wbijajcie na Twitcha, Trako jedenaście X D. Mm, możecie wbijać. piętnaście followów, dziesięć albo dwadzieścia, byłoby jeszcze lepiej. Będzie pierwszy streamek. Okej, pyk, o kurde. Dobra. O. O, dobra, kolejny S M G. To lepszy. sześć granatów. Dobra. Okej. sześć minisów jak na razie. Czy może być dziewiąty? Jakby był dziewiąty, to pięknie by było. Ej, tutaj ktoś był. Niepokoi mnie to. O. Może podejdziemy. Granat. Ej, no ja się... O nie. Oj. Dobra, heada dostał, nice. Mi się podoba takie rzecz. Okej. Dobra, trzeba na niego uważać.
Ej, no czemu go nie trafiłem? What the fuck? Motherfuck. No um. Chłopie, nie tryharduj. Komiczne. Dobra, dead. Zdedł nareszcie, kurde, ale... Nie no, musiałem. Musiał już zginąć, bo mnie denerwowało. O kurde, P dziewięćdziesiąt. Musimy uważać, bo strefa już zaraz będzie iść. Znaczy... Teraz nie idzie, ale... Już sobie ten, tędy pójdziemy. Pozbieramy sobie kamienia. I lecimy do strefki. To może być bardzo ciekawa gierka, patrząc na tyle, ile mamy fragów. Dobra. O, jeszcze medkidzik możemy sobie wziąć. O, minisy. No, minisy. Dobra, już sobie weźmiemy zaraz apteczkę. Tylko się zabudujemy. Jak na razie jest naprawdę bardzo git. Dobra. trzydzieści pingu, nie jest ciekawie. Ale dobra, nikogo nie ma. Pyk. trzydzieści osób już. Więc yy, git. Tutaj też ktoś by już był. Tam ktoś kogoś zabija. Dobra. <clears throat> Pompa. Lever czy pompa? Nie, no pompa w sercu za zawsze. Dobra. Ej, dobra, musimy szybko już iść do tej strefy, żeby mnie ta strefa zaraz jeszcze nie zabiła. Ej, dobra. Nie, bo ta strefa jeszcze mnie dziagnie. Nie, no nie mówcie. Dobra, na szczęście. Jest, kolejny level, nice. Tutaj gdzieś się ludzie, o kurde. Dobra, hop.
Dobra. Dobra, dead. Musimy się szybko... On jest chyba... Dead! Let's go! Tak to się robi. Por favor. Dziękuję, cztery fragensiki. Jak ja to przeżyłem? Skill. Niby strefka już zaraz będzie szła. Co mi się na przy... O, dobra, nie można mieć sześciu. Jeszcze. Deadł! Ej, dobra, leczymy się. Jeśli to się uda. To się uda? Oczywiście. Dobra. Bierzemy jeszcze R P G i idziemy. Pięć fragów, słuchajcie. Nice odcinek. Się zbliża. Dobra. Strefa już coraz wolniej nam idzie. O, dobra, możemy sobie popłynąć i będzie totalna chillera. Jeszcze jednego biga bym sobie znalazł i będzie w ogóle już git. Tutaj trzeba uważać, czy nikogo nie ma. Ale raczej nie, dobra. Tutaj też. Mamy zarąbisty lód. Znaczy, czy ja wiem, bo niby tą pompę można by było zmienić i by było git, więc pójdziemy się tutaj zabudować. O Jezus, o Jezus. No dobra, to nic do patrzenia tutaj ciekawego nie mam. Jesteśmy niby w lesie, to mógłbym...
Dobra, wiecie co? Weźmiemy świetliki. Będziemy trochę palić ten las. Czy te dino na mnie idą? Nie, ale jest launchpad. O Boże, co za dzieci. Nice, dobra. Teraz się launchujemy. Jest już jedenaście osób. Tylko. O kurde. Okej. Dobra. Okej. No nie no! Więc no, dziękuję wam za oglądanie, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, jeżeli wam się filmik spodobał. Do zobaczenia, nara!